Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie chciałbym powiedzieć o nowym sposobie na gemy i po, pootwierać bardzo dużo jajek, kilkanaście tysięcy, albo nawet i sto tysięcy może dzisiaj, w dzisiejszym filmie otworzymy. Ale chciałbym wam powiedzieć sposób na gemy, który zostanie odblokowany w tym update'cie, który będzie w tą sobotę, czyli dwudziestego trzeciego grudnia. To jest, już wam mówię, jaki to jest sposób. Ogólnie ten sposób polega na tym, że wy, jak jesteście na komputerze, to widzicie, o, tutaj widzicie na dole invite friend, czyli jakby zapraszanie przyjaciół i tam jest sto tysięcy gemów pokazane i, i za zaproszenie przyjaciela, prawdopodobnie w nowym update to zostanie odblokowane, ty dostajesz sto tysięcy gemów i twój przyjaciel. Podobno nie można robić multikont, ale ja wątpię, że Preston by za to banował albo by nawet to wygrywał, więc, więc moim sposobem byłoby coś takiego, że jesteś na głównym koncie, tworzysz nowe konto, prze, przeprowadzasz tam osobę przez te krainki piętnaście na swoim drugim koncie i masz mniej więcej, jak się pośpieszysz, to w dziesięć minut masz dwieście tysięcy gemów. I to był ten sposób na gemy, o którym chciałem wam opowiedzieć. W ogóle swoją drogą ta deska jest bardzo ładna. To kupiłem za osiemdziesiąt tysięcy gemów. Patrzcie, jak ja śmigam, jak dodałem sobie to wszystko. I teraz chciałbym pootwierać sobie. I teraz chciałbym sobie pootwierać jak najwięcej jajek, te trzy sztabki. Nie wiem, ile to będzie trwać, może z kilka godzin, no bo nie ma na razie wykupionego. Ale zobaczę Daycare'a, może mam tam pety wsadzone. Mam pety do odebrania, to ja sobie zaekipuję Diamonds cztery, Diamonds trzy, Diamonds tu. I potkę eliksir diamentów. To się tak dziwnie nazywa po polsku. I teraz Claymore. Ile? czterdzieści trzy tysiące. Wkładam na nowo te pety. To są najlepsze, no bo robię opening. Włożyłam najlepsze swoje pety. Ja lecę sobie potwierać. Ja sobie dokupuję, żeby móc więcej zaekipować. Mogę teraz plus cztery więcej zaekipować petów. Widzowie, już jestem przy, jar przy jajku i będę je teraz otwierać. To otwieram je i widzimy się, jak otworzę za te coinsy.
Chwilę sobie pootwierałem, czy nie chwilę, no bo trochę mi zleciało. A mam klucz do skrzyni. I kilka prezentów mogę sobie otworzyć. Co będzie? A słaby, teraz sobie zaekipuję Treasure Hunter. czterdzieści pięć minut otwierałem jakoś tak mniej więcej. I trzy, cztery. Takie mam pety. I trzy mi wyleciało Colorful Dragon. Mieszanie tych. Dwa tysiące tych. Okej, to dużo mi tego wyleciało. I teraz będę mógł odebrać sobie gemy. Tiketa mogę. Otwieramy tylko dwadzieścia. Słabe. Co będzie? Dwa legendy, top power, top power. Jak dobrze. I mega, mega udało to. Okej, ja już jestem na ogrodzie. Mam do odebrania gemów, nie mam do odebrania. Ale mam kosy. Ile będzie to? Mega mało. Okej, ale potki teraz sobie zasadzę. Jedna potka, druga potka, trzecia potka, trzy potki. I każdą z nich sobie podleję. I oczywiście poczekam tutaj chwilę i zaraz będziemy wracać na opening jajek. Widzowie, ja już sobie pod otworzyłem. O, jest to mogę sobie tutaj otworzyć. Ostatnie jajko otwieram. I ostatnie trzy jajka otwieramy. I dwa jajka. I koniec naszego openingu będzie za trzy, dwa, jeden, zero. I patrzymy, co trafiliśmy. Cały opening około był za pięćdziesiąt tysięcy. Colorful Rock? Jest coś takiego? Colorful Rock? Okej. Nie widziałem. Idę sobie poprzerabiać te pety.
Lecimy sobie to przerobić. Sobie lecimy sobie to przerobić. sto siedem Jolly Catów. osiemnaście axolotlów. tysiąc Jolly Pinguinów. cztery Frost Beery. Prawie tysiąc axolotlów. I dwa tysiące tych petów. A tych petów dziesięć, jeden. To idę przerobić sobie na Rainbow. I teraz przerabiam sobie na Rainbow jeden Jolly Cat, dziewięć Jolly Pinguinów, dziewięćdziesiąt pięć Frost Axolotlów i dwieście dwadzieścia sześć Frost Bearów. Teraz sobie je ekwipuję, bo te pety są słabe. Ekwipuję te, ale ma dobry team. Idziemy sobie włożyć pety do Takera. Jeden Jolly Cat, Jolly Pinguin. I pety zostały włożone. I co? Widzimy się w następnym odcinku z tej gierki. Pozdrawiam, siema.